Witajcie kochani na kanale. Dzisiaj chciałam Wam pokazać moje zakupy z Pepco. I pierwszą rzeczą, jaką kupiłam, są farbki dla mojego syna. Kosztowały one 2,99. Następnie mam pędzle, które kosztowały 4,99. I mam tutaj kartki, na których będę sobie zapisywała, co potrzebuję, jakie zakupy mam zrobić, ponieważ lubię iść do sklepu i mieć już po prostu napisane, co potrzebuję i na pewno to kupić. Następnie mam już ubranka dla mojego syna. Kupiłam mu 3 pary z skarpetek i kosztowały one bez przeceny 6,99. Następnie mam tutaj dwie bluzki takie. Właśnie zauważyłam teraz, że oczy są ruchome na tej bluzce. I obydwie mam rozmiar 92 i bez przeceny kosztują one 9,99. Następnie mam dwie pary spodni. Jedną wzięłam rozmiar 86, drugie 92 i bez przeceny kosztują one 9,99. Następnie wzięłam taką cieniutką bluzeczkę na lato o rozmiarze 92 i kosztuje ona bez przeceny 5,99. Następnie kupiłam dwie bluzeczki w rozmiarze 92 i one akurat były przecenione na 4,99. I następnie także dwie bluzki, jedna rozmiar 86, druga rozmiar 92. Są bardzo cieniutkie, więc idealne są na lato i kosztowały one bez przeceny 7,99. Następnie kupiłam takie krótkie spodenki na lato w rozmiarze 92 i bez przeceny kosztują one 5,99. Następnie taką bluzeczkę, też cieniutka, idealna na lato.
W rozmiarze 92 i bez przeceny kosztuje ona 5,99. Następnie mam taką bluzeczkę w rozmiarze 92. Także jej materiał jest cienki i bez przeceny kosztuje ona 7,99. I już ostatnią rzeczą, jaką kupiłam w Pepco, są spodnie. W rzeczywistości nie mają one aż takiego jaskrawego koloru. I bez przeceny kosztowały one 19,99. I tak prezentowały się moje zakupy. Dajcie znać, czy Wam się podobały. Chciałam Was zaprosić na moją stronę na Facebooku, w której opisuję kosmetyki, jak mi się sprawdzają. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje i widzimy się w następnych filmikach. Cześć!